Nie da się kupić pompy ciepła bez zadania jedynego podstawowego albo najczęściej pojawiającego się pytania, czyli panie, monoblok czy split, tak? I co jest lepsze, co by pan mi doradził? Ja mam swoją opinię, trochę na ten temat poczytałem, ale jakie jest twoje zdanie? Monoblok czy split? Czy możemy w ogóle rozmawiać w kategoriach coś jest lepsze, coś jest gorsze? Czy raczej w kategoriach to się bardziej tu nadaje albo tu nadaje, czy jakby podchodzisz do tego tematu?
Czyli
A co było pierwsze?
monoblok. Nie, nie było pierwszego. <laughs> Nie było pierwszego, nie. Nie no, tak naprawdę monoblok czy split. Ja powiem, jakie są różnice. A każdy użytkownik, każdy odbiorca sobie sam dobierze, co jest dla niego lepsze.
No.
Jakie są wady, jakie zalety. Więc zacznijmy może od monobloku. Monoblok, zaletą jest to, że wszystko jest kompaktowe w jednej obudowie i wszystko się znajduje w tej jednostce zewnętrznej. Nie ma tak jakby jednostki wewnętrznej, chociaż czasami niektórzy producenci dołączają tak zwany hydrobox do tego monobloku. Jest część wewnętrzna z wymiennikiem i z pompą obiegową. No nieważne.
Mhm.
Tutaj <clears throat> zasada działania jest taka, że wszystko powinno się, czyli zasadą konstrukcyjną jest tak, że wszystko znajduje się w tej jednostce zewnętrznej, czyli wymiennik, pompa obiegowa i doprowadzamy wodę do tego monobloku, który się znajduje na zewnątrz. Plus jest taki, że zmniejsza nam się ilość elementów w węźle, w naszym węźle, w naszej kotłowni.
Mhm.
Minus jest taki, w węźle grzewczym.
Węźle grzewczym, tak? Ja wiem, bo to z dużej energetyki, to co mamy takie węzły, tak?
Tak, <laughs> tak.
Które trzeba gdzieś tam konserwować i zarządzać, no ale tu też mamy węzełek.
Tak, więc wszystko doprowadzamy tutaj na zewnątrz. Więc w środku zostaje Ci tak naprawdę zbiornik na ciepłą wodę użytkową, jakiś tam czasami sprzęgło hydrauliczne, to w zależności od instalacji, no i zawór trójdrogowy. To jest koniec. Natomiast jest jedna wada, i tutaj wracając do energii magazynowanej, jeżeli nam zabraknie tej energii elektrycznej, jeżeli jest temperatura na zewnątrz na tyle nieprzyjemna, to ta część zewnętrzna nam przymarza. Tutaj tu, wiesz, czynniki zewnętrzne wpływają. Dodatkowo ten wymiennik, który tutaj osiąga minus 20 stopni, czasami minus 25 stopni na zewnątrz, też nie pozostawia, nie ma bezpośredniego wpływu na wymiennik, natomiast w momencie braku tej energii elektrycznej nie pomaga nam w utrzymaniu tej wyższej temperatury.
Mhm.
Czyli brakuje Ci energii, następuje przemarzanie za pomocą metalu, tak, nie ma takiego izolatora, który mógłby zapewnić. No i niestety dochodzi do najczęstszych awarii, to jest awaria zamrożenia wymiennika płytowego, który tutaj się znajduje. Wymiennik płytowy jest bardzo wrażliwy na temperaturę i on po przemarznięciu uszkadza całą jednostkę i cała jednostka jest praktycznie do wyrzucenia. Już później nic z nią nie zrobisz.
Okej.
To jest największa wada tych wymienników. Stosują różnego rodzaju zabezpieczenia, różnego rodzaju izolacje, ale Jeżeli zabraknie nam na dłuższy okres prądu, to na pewno jedynym naszym ratunkiem jest spuszczenie po prostu wody z tego układu.
No ale to jest kłopotliwe już.
Możesz zastosować glikol, czy tam jakiś inny płyn niezamarzający, tak? Tylko że znowu wchodzimy do solarów, do kwestii przenoszenia energetycznego tego płynu, tak? Bo glikol, woda ma najlepszy współczynnik przenoszenia energetycznego, wiemy to z ciepła właściwego, ale to już mniejsza z tym. Glikol ma dużo gorsze właściwości, plus do tego jest oleisty. Możesz zalać całą instalację glikolem, ale wtedy każde rozszczelnienie takiej instalacji powoduje ci, wiesz, tłustą plamę na podłodze albo wymianę nie tylko paneli, jak ci się wyleje ten glikol na panele podczas rozszczelnienia grzejnika. Możesz zastosować taki ten hydrobox wewnętrzny, to wtedy ograniczasz tą ilość glikolu.
No ale ja wiem, ale
Jest wiele rozwiązań. <laughs>
rozmawiamy o rozwiązaniach dla osób takich jak ja, czyli mających dwie lewe ręce. Lubimy wygodę, tak? I z takimi zabawami to ja nie chcę mieć do czynienia, nie chciałbym mieć do czynienia, więc takie pytanie, jak często z twojego doświadczenia serwisowego, 13 lat przecież się tym zajmujesz, takie sytuacje mają właśnie zdarzenia przy tych monoblokach. Często właśnie, że to jest, przemarza ta jednostka i jest do wymiany ta...
Z mojego doświadczenia zamontowaliśmy tych pomp niewiele, typu monoblok i właśnie przy jednej spędziłem Wigilię. <laughs> Więc no, trzeba było zareagować szybko, ponieważ właśnie to niebezpieczeństwo zamarznięcia wymiennika powodowało to, że chciałem to szybko naprawić, wymienić. W awarię wpadła pompa obiegowa, która znalazła się w jednostce zewnętrznej. To fakt, że była instalacja z glikolem, zalana całkowicie glikolem, ale no, wolałem uniknąć jakiejś wtedy poważniejszej awarii, więc reakcja była dosyć szybka. Ciężko się pracuje przy minus 10 stopniach, kiedy ten glikol zaczyna przymarzać swoimi rękami do obudowy, więc no, wymieniłem tą pompę w miarę szybko i od tamtej pory ja osobiście nie przepadam za monoblokami, bo <laughs> taka przygoda miała miejsce.
No,
Natomiast jeśli są to zazwyczaj osoby, które mają jakąś tam...
ale chciałem się zapytać, czy tam była sytuacja taka, że po prostu tego prądu przez dłuższy czas nie było?
Nie, to była awaria pompy obiegowej w urządzeniu nowym.
Okej.
Trzeba pamiętać o tym, że jeśli kupujemy nawet nowe urządzenie, jakie by to nie było, to przez pierwszy okres mogą się pojawić wady produkcyjne. I ten okres trwa nawet do 2 miesięcy. I zdarza się, że zablokuje się pompa z różnych przyczyn, czy to z przyczyn klienta, czy z przyczyn wody, czy z przyczyn fabrycznych. Wiesz, po prostu na to nie mamy wpływu.
Mhm.
Przez ten okres taki rozruchowy zdarzają się różnego rodzaju problemy, przecieki, ponieważ instalacja zrobiona z różnych materiałów, czyli mosiądz ze stalą, inaczej są te skurcze, czasami trzeba coś dokręcić po pewnym czasie.
No.
No, ten okres rozruchowy trzeba przejść i to niezależnie od producenta i od pompy. Zdarza się, że dochodzi do takich awarii. Natomiast są pewne konsekwencje, które mogą przy takiej awarii wyjść. Przy monoblokach są większe, przy splitach są mniejsze, natomiast splity to nie znaczy, że też nie są uciążliwe. Tu się...
No właśnie, bo tutaj monobloky plusem jest to, że mamy wszystko na zewnątrz, tak? Czyli nie zabieramy miejsca w środku. Montaż jest przez to też chyba prostszy, tak? Nie potrzebujemy jako instalatorzy do tego certyfikatów na F-gazy, tak? Akurat z punktu widzenia inwestora to żadna różnica, no nie powinno, nie wiem, czy coś jeszcze, kwestie jakieś serwisowe, przeglądów, no bo
No przeglądy, jeśli chodzi o przeglądy, każdą pompę powinno się przeglądać raz do roku. Czy to robi serwisant certyfikowany, czy nasz znajomy, którego znamy jako serwisanta lokalnego i mamy na niego zaufanie. Przegląd powinien dokonać, ponieważ tutaj na zewnątrz znajduje się sporo elektroniki. To nie chodzi o to, żeby ją rozbierać, czyścić i myć w tą elektronikę, tylko żeby sprawdzić, czy żaden przewód się nie upalił, czy żaden pająk się nie zagnieździł, tak jak mi się też zdarzyło kilkukrotnie, że zwierzęta sobie tam znalazły miejsce. No i takie zwykłe czynności przeglądowe. Nie musi być to zaraz ściąganie czynnika, ważenie i tak dalej. No niektórzy tak zalecają, ale...
to są te zalety, no ale z jakichś powodów też ten monoblok został zaprojektowany, tak?
Tak, został zaprojektowany po to, żeby monterzy typu na przykład firmy hydrauliczne mogły swobodnie montować też te urządzenia, po to, żeby nie tylko firmy, które posiadają, tak jak mówisz, F-gazy, mogły to montować, tylko ogólnodostępne firmy, które zajmują się instalacjami centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, mogły to sobie zainstalować bez dodatkowych certyfikatów, bez dbania o te urządzenia.
Okej.
Tak, w takim...
Rozumiem. A teraz jeżeli chodzi o splity, plusy, minusy?
Plusem ze splitu nic ci nie zamarznie.
A, okej.
Możesz przesiedzieć spokojnie.
Znaczy ja myślę, że tutaj mamy człowieka i będzie trzeba ten odcinek powtórzyć jeszcze z jedną osobą, bo tutaj ta Wigilia ci weszła w pamięć i to tak mocno, tak? Na jedną taką monoblokową akurat jednostkę trafiłeś, pech chciał i pałasz do nich nienawiścią, tak?
Tak. Nie pałam do nich nienawiścią.
Nie?
Nie, po prostu wiesz, w domu jak masz, że tak powiem, masz mniej ponoszenia pewnych ryzyk, tak?
Mhm.
Czyli nie spadnie ci temperatura poniżej zera, nie musisz się tego obawiać.
Mhm.
Możesz tą reakcję wydłużyć sobie działaniem, czyli że nie musisz już od razu i konsekwencje są dużo mniejsze. Zdarzają się też awarie, że wymiennik się rozszczelnił produkcyjnie i woda zalała tą część freonową. W jednym i drugim przypadku było wszystko do wymiany, czyli jednostka zewnętrzna i wymiennik. Ale to nie jest powodem działania czynników zewnętrznych. Ja wiem, że może jestem jakimś tam, tak jak mówisz, uprzedzony do tego monobloku, natomiast ryzyko rośnie. I teraz, jeżeli to ryzyko, powiedzmy, jest na poziomie, tak jak awaryjność pomp w ogóle, pomp ciepła jest na poziomie u nas, znaczy chyba globalnie, bo ja nie pamiętam, żeby ktoś miał, to jest około 1%, poniżej 1%, czyli <clears throat> to jest na 100 pomp jedna pompa uszkodzona.
No to niedużo.
Czy to monoblok, czy jakieś inne rozwiązanie, to te ryzyko ci zaczyna wzrastać, kiedy mamy problemy z dostawą energii elektrycznej do takich pomp monoblokowych. I ten zespół serwisowy, który musimy posiadać teraz, możemy mieć dużo mniejszy niż w przypadku pomp monoblokowych. Tak? Ten zespół serwisowy muszę 20%, 20, w przypadku 1% 20% to <laughs> wiesz, 200 razy do góry muszę podrzucić. Znaczy muszę po prostu zamiast jednej osoby 20 osób utrzymywać, tak? W tym momencie.
Tak.
Tak obrazowo.
Tak.
Więc te koszty nam się robią większe. Stwierdziliśmy, że lepiej nam montować, tak już posiadamy certyfikaty, tak się na tym znamy, więc lepiej nam montować split i nawet obsługiwać te splity w późniejszym czasie, czy certyfikować lokalnie ludzi, niż zwiększać ten zasób serwisowy, ludzi, ekipy serwisowej, tak? Kosztów, które te koszty oczywiście na końcu i tak przychodzą na klienta. Bo to klient płaci za ten serwis i za utrzymanie tego urządzenia w ruchu.
No, czyli cały czas tu się z tego, co Ciebie słucham, rzecz chodzi właśnie o kwestie te instalacyjno-serwisowe, tak? Monoblok a split.
Nie chodzi o kwestie technologiczne, techniczne.
Znaczy, i no, klienta najbardziej interesują dwie rzeczy, żeby miał ciepło w niskiej cenie.
Tak.
I tutaj jakby obie spełniają swoje kryteria, warunki.
Tak, bo ceny tych urządzeń są porównywalne.
Tak.
Bo kiedyś chyba były też różnice, prawda?
Były różnice. Tak, teraz są porównywalne i dodatkowo no, montażowo też praktycznie wychodzi to samo, bo w tamtym przypadku stosujesz rurę, z którą wychodzisz na zewnątrz, ma dużo większą średnicę, a to tylko wchodzisz malutką rurką miedzianą do środka, do tego wymiennika.
No ale musisz jednostkę ustawić sobie w budynku, tak?
Tak, pracy jest troszeczkę więcej, natomiast to już są kwestie indywidualne, jak ekipy montażowe są wyszkolone. Jeżeli wyszkolisz je pod względem monobloków, to będą tylko robiły monobloki. Jeżeli pod względem splitów, to będą splity. Natomiast w późniejszym czasie, jak chcesz patrzeć na serwis, to ci się robi ten serwis, musisz zapewnić dużo większy, żeby nagle kilku serwisantów mogło wyjechać, tak? W danym...
No wiadomo, bo muszą mieć uprawnienia, muszą mieć szkolenia, które po prostu kosztują, co tu dużo mówić.
No to tak, swoją drogą. Natomiast przy monoblokach ten bufor bezpieczeństwa musisz zapewnić większy. Jeśli chcesz usługi serwisowe świadczyć, bo możesz założyć i zapomnieć, tak?
Przy monoblokach czy przy splitach większych?
Przy monoblokach większy musisz mieć zasób serwisowy. Bo tak jak Ci powiedziałem, awaryjność na poziomie jest takim samym, czyli poniżej 1%, tak, wszystkich pomp, natomiast warunki atmosferyczne plus braki prądu, te ryzyko Ci wzrasta do 20%, czyli już nie masz jednego serwisanta, tylko musisz mieć 20 serwisantów, musisz mieć 20 pomp obiegowych w zapasie i tak dalej, i tak dalej.
No. Znaczy,
No.
rozumiem, tak? No, czyli dobrze mieć taką pompę z magazynem energii.
Cały czas.
A jeżeli chodzi o splity, to element usterkowości, to co tutaj jest?
<laughs>
To znowu.
Też jest tak samo. Pompa obiegowa, najbardziej usterkową częścią jest pompa obiegowa, która pracuje na wodzie, zabrudzony filtr. Myślałem, że będzie zabrudzony wymiennik, ale powiem Ci, że nie. Że wymienniki stosunkowo rzadko się zanieczyszczają. Pomimo tego, że te instalacje są w większości modernizowane. Ale pierwsze to na pewno najsłabszym ogniwem to jest pompa obiegowa. Chociaż tak nie powinno być, ale się zdarza. I też zauważyłem, że w tych markach niższego progu, nazw nie będę wymieniał, ale tych takich najbardziej chińskich, to mimo to, że naklejki na pompach są takie same, to tam awaryjność tych pomp obiegowych jest trzykrotnie większa niż przy rozruchu.
Tak, tak.
Jest trzykrotnie, tutaj przy tych markowych, tak jak to widzimy, wszystkich innych producentów markowych, nie zdarzyło mi się, żeby pompa obiegowa była uszkodzona. Może jedna na setkę, tak? Czy nawet jedna w ogóle
Mhm. Tak.
w całym okresie. Natomiast przy tych mniej markowych mamy odsetek gdzieś około nawet 5% tych takich początkowych uszkodzeń.
To dużo.
To jest dużo. To już jest dużo, bo już ten Ta ilość jest widoczna. I nie wiem, od czego to zależy. Pomimo też, że pompy tak od tych samych producentów są.
No, diabeł tkwi w szczegółach, no nie wiem, jakieś elementy, jak proces montażu samego, jakiegoś składania i tak dalej, bo tak jak powiedzieliśmy w jednym odcinku, no globalnie wszyscy na podobnych podzespołach pracują, trochę tak jak w fotowoltaice. Czyli, no okej, ty powiedział nam tutaj Rafał, że on woli splity, bo monoblok popsuje tą Wigilię i w ten sposób można się źle nastawić do jednej technologii. Z punktu widzenia ekonomii i eksploatacji jest to
Tylko z punktu widzenia ekonomii. Naszego podejścia do klienta, tak, że tak samo waszego podejścia do klienta, że jeśli chcemy zapewnić komuś serwis na odpowiednim poziomie, to te koszty serwisowe nam wzrastają przy zapewnieniu to dla monobloków tej obsługi.
cenowe. Mhm.
Natomiast dla splitów nam maleją te koszty w tym momencie.
Pod warunkiem, że będzie taka wypadkowa, że będzie nam zamarzał ten wymiennik, bo nie mamy prądu i mamy bardzo wysoką temperaturę, więc to też to nie jest coś, co się nam cały czas dzieje, tak?
Powiem Tobie, że na przykład to nie tylko jest kwestia braku prądu, bo na przykład jest też wahania napięcia są. I teraz te urządzenia na przykład, jeżeli to napięcie spadnie około do granicy 200 V w sieci, będzie przysiad tak zwany napięcia, one się zablokują, wyświetlą informację o awarii swojej.
Mhm.
Wtedy trzeba je zresetować, czyli wyłączyć zasilanie, włączyć. W monoblokach nie wiem, bo zmontowaliśmy ich bardzo mało, natomiast jeśli ktoś ma doświadczenie, jak się zachowują przy takich przysiadach napięciach lub krótkich zanikach napięć, czy wchodzi elektronika w blokadę, bo tutaj fizycznie jest ta blokada wprowadzona po to, żeby ochronić sprężarkę przed uszkodzeniem. Po to, żeby sprężarka nie pracowała na odpowiednim napięciu, na odpowiednio niskim napięciu, tak, żeby pracowała w swoim zakresie.
Mhm. No, mhm.
Jest taka blokada wstawiona, natomiast nie wiem, jak to jest w przypadku monobloków. Jeśli ktoś ma z tym doświadczenie, to chętnie poprosiłbym.
Podzielcie się w komentarzach, bo podejrzewam, że ten film może wywołać najwięcej komentarzy, jeżeli chodzi o monoblok czy split, bo sądzę, że ma jedna i druga technologia swoich zwolenników, a ja swoje zdanie zostawię dla siebie i chętnie posłucham i poczytam, jak wy to widzicie, więc podzielcie się w komentarzu. Jeżeli mamy ten temat rozwinąć, to też napiszcie, to na pewno to zrobimy. Więc dzięki za kolejny odcinek, bądźcie z nami, subskrybujcie, lajkujcie nasz kanał, jeżeli te materiały Wam odpowiadają i dzięki za Twoją szczerą opinię, tak? <laughs> I prawdziwą. Ale na tym te filmy polegają.